No taka pogoda, taka fajna. Powiem ci, Misiek, że chyba wyjdę z chłopakami na dwór. Wiesz, taka ładna pogoda. Może by się pobujali na bujaweczce?
Z jakimi chłopakami?
No z jakimi chłopakami? No z moimi chłopakami, z moimi bliźniakami.
Przecież my mamy tylko jednego syna.
Chyba ty.
Weź ty zacznij brać te leki.
Poszedł stąd. Poszedł. Brać te leki. Ja mam dwóch synków. <laughs> Ale pogoda piękna. No dawajcie, chłopaki, niechcie się bujać. No chodźcie, który pierwszy? Jackuś czy Danielek? Dawaj co, Jackuś, ty nie? Danielek najpierw, dobrze, no to chodź. No chodź, Danielku, chodź, no pobujaj się, mamusia pobuja. Mamunia pobuja. Ojejku, jak pięknie, no super. Buju, buju, tak. Nóżki do góry, ojejku, nóżki do góry, oj, żeby się nie, ojejku, jak pięknie. Ja tak uwielbiam, mogła godzinami patrzeć, jak u mnie chłopaki po prostu się tak ładnie bujają, buju, buju. O, jakąś bluzeczkę masz brud, ojejku, jak pięknie. Buju, buju, tak. To co, Jackuś, chcesz za chwilkę, dobrze. To ty popatrz na Danielka, jak się ładnie buja. Danielek to jest taki sprytny, niby z jednej macicy. <laughs> Ojejku, jak ojejku. No cudownie, brawo, Danielku, brawo, ślicznie. Oj tak, oj tak, bujaj, mamuni, bujaj. Ojej, naprawdę, mogłabym tak siedzieć i patrzeć godzinami na tych moich pięknych synków, jak oni razem, jejku. To co zamianka, zamienimy się, Danielku, nie, już wystarczy, już teraz Jackuś chce, tak? Teraz Jackuś, ja wiem, że ci się podoba, ale Jackuś też chce się pobujać. Zobacz, jak on tutaj stoi i patrzy, no. Zejdziemy? No, no to super, no to schodzimy, no to... I dobra, ostatni raz. <laughs> Jak pięknie. No po prostu cud nad Wisłą. <laughs>